Siema, siema, torii, czas na drugi odcineczek ze świątecznego maratonu Brawl Stars. Jakiś czas temu dałem wam wyzwanie, że każde 500 lajków pod odcinkiem to jeden skin, którego muszę kupić. Dobiliście ponad 1000 łapeczek w górę, więc kupujemy teraz na szybko na początku odcineczka dwa nowe skiny. Pierwszy z nich Ruchliwa Melody, ona jest bardzo fajna, a drugi to oczywiście Gimnastyczna Charlie. No mordeczki, muszę mieć te skiny. Wbiły one już za błyskotki, więc zgarnąłem je sobie. A ja wam tak tylko zdradzę, że już w jutrzejszym odcinku to dla was rozdam jakiegoś mocnego, mitycznego skina. Nie zdradzam jeszcze jakiego, ale po prostu oglądajcie kolejne odcinki, bo będzie ciekawie. Przypominam tylko szybko, że już jutro wychodzi 45. sezon karnetu, czyli ten z tymi mecha skinami. Więc został wam ostatni dzień, żeby wziąć udział w rozdaniu na darmowy karnecik. Jeśli nie chcecie go kupować, możecie zgarnąć go u mnie za darmo. Wystarczy wbić na mojego Instagrama, na którym nazywam się toriiyt, no i wejść na najnowszą fotkę, tą tutaj ze Spike'iem, polajkować ją i oprócz tego skomentować i w komentarzu napisać, co wam się najbardziej podobało w Mistrzostwach Świata Brawl Stars, które niedawno to się skończyły. I jak to wszystko robicie, bierzecie udział, a jutro na filmie będą wyniki. No więc dobra widzowie, zacznijmy sobie może od tego. Wchodzimy w taki już typowo świąteczny czas w Brawl Stars, a to oznacza, że będą wracać też świąteczne skiny. Powiemy sobie dokładniej o tym, które skinki wracają, a które nie i ile one mogą kosztować w tym roku, jak wrócą. Na pewno musicie się nastawić na to, że Czerwononosa Nita i pomocnica Penny, no i oprócz tego Święty Mikołaj Dynamike nie wrócą, one już nigdy nie wrócą, bo to są rzadkie OG skinki. Ale za to na kanale TrueWolfa, takiego ziomka, możemy sprawdzić, ile kosztować będą pozostałe skiny, które wrócą. Powiedział on, że będą około 19 grudnia, więc wtedy możemy się ich spodziewać, ale no nie jest to taka typowo dokładna data, może się to zmienić. A jak coś, to sorry za moje włosy, ale dopiero co się myłem i są mokre. Mam nadzieję, że wam one nie przeszkadzają, a na początek, moi drodzy, ten skinek do Bonnie Renifer 109 gemów, bo będzie na przecenie. On już wchodził rok temu i teraz jest na lekkiej przecence. Janetka będzie za 59 gemików, jak widzicie, to jest skin rzadkości super rare, no i też będzie lekko przeceniony. Myślę, że warto znowu skorzystać z oferty na Snowmantika, który kosztuje tylko 39 gemów, więc jak ktoś go jeszcze nie ma, naprawdę korzystajcie. Nie zapominajmy o Holiday Party Franku, czyli tej choince Franku, i on kosztuje 79 gemów już na przecence, czyli minus 50%. Ale chyba taka największa okazja to Ho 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 Bo, za którego zapłacimy tylko 39 gemików i mamy tak kozackiego skina. Gift Express Jackie również będzie kosztować tylko 39 gemów. Widzowie, jak nie macie którejś z tych świątecznych skinów, no już szykujcie na nie gemiki, będzie warto. Skinek do Griffa za 79, czyli też przeceniony o 50%. To samo tyczy się Spike'a, tylko on jest akurat super rarem, więc będzie kosztował 39 gemów. Czajcie, 39 gemów za tak ładnego skina do Spike'a. Santa Stew to tylko 79 gemików, więc też fajna oferta. Nie zapominajmy o Reniferce Nicie, ale w tej zmienionej wersji. Ona będzie kosztować 109 gemów, ale jak macie tą oryginalną OG wersję tej Nity, to będziecie ją mieli taniej, tylko za 79 gemików. Będzie nawet Nutcracker Gale na przecenie. Wiem, że jego można kupić przez cały rok, ale teraz ma być przeceniony. A no i nie zapominajmy o Sugar Bomb Mike'u, czyli też tej drugiej wersji Santa Mike'a. On będzie za 59 gemików, a jak macie jego Oryginalną wersję to za 39. Są duże szanse, że przeceniony będzie też Yeti sam, właśnie z 149 na 79 i nawet o 50% ma być przeceniona Frost Queen Amber, czyli legendarny skin, chyba najlepszy do Amberki jaki jest. Również spodziewajcie się Krampus Asha za 39 gemików. No i na koniec oczywiście Grincha Miko za 109. On nie będzie aż tak bardzo przeceniony, ale i tak troszkę przeceniony będzie. Pamiętajcie, że ceny te jeszcze lekko mogą się zmienić, ale raczej w 99% się one sprawdzą. Wiem, że parę miesięcy temu jak mieliśmy Halloween, no to te skiny, które miały wracać, nie wróciły na przecenie, ale twórcy zrozumieli, że to błąd i sami się do tego przyznali i powiedzieli, że no już nie chcą tak robić i że teraz jak na to patrzą, to mogli je dać na przecenie, więc raczej to oznacza, że te świąteczne skiny już będą normalnie na przecence. Napiszcie w komentarzu, na którego z nich najbardziej polujecie, którego z nich byście najbardziej chcieli kupić w tym roku i pamiętajcie, że w tym roku będziemy mieli też kilka nowych skinów na święta. Nie mogę się już doczekać, jak zobaczę, jak one wyglądają. A jeśli jeszcze nie macie prezentu na Mikołaja, który już za niedługo, wpadajcie koniecznie na sklep Toriiego, gdzie jest dużo kozackich rzeczy, czy to koszuleczki, czy bluzy, no każdy znajdzie coś dla siebie. Co najlepsze, do każdego zamówienia dorzucamy nasze zdjęcie z autografem, więc wbijajcie, link jest w opisie, myślę, że to idealny prezent na Mikołaja, czy też na święta. Zanim przejdziemy do tytułowego tematu tego odcinka, jak już mówimy tak dużo o świętach, ostatnio prosiliście mnie, żebym zmienił mój profil w stylu świątecznym. No to co, zaczynamy od ikonki gracza, tylko jaką sobie ustawię? Mam kilka ciekawych świątecznych. O, zobaczcie, są na przykład tutaj, kilka ich mamy, ale szukamy jakiejś lepszej. Ten prezencik szczerze jest mega ładny, ale ja bym coś jeszcze innego poszukał. O kurczę, tu jest jeden faworyt, to mi na razie wygląda najlepiej. Dobra, objechałem wszystkie, więc chyba zostaniemy przy tamtym. Wybieramy to sobie, lepszej nie znajdę. Teraz się tylko zastanówmy, którego skinka wziąć i który skinek będzie tutaj pasował. No myślę, że szybki prezent Jackie byłaby niezłym wyborem, ale wiecie, dobrze zaszpanować czymś i pokazać, że ma się jakiegoś rzadkiego skinka. Najlepiej by mi pasował bomba cukrowy Mike. No dobra, zostawmy tego zwykłego OG Dynamike'a. Teraz czas poszukać jakiejś emotki świątecznej, których też mam mnóstwo, więc nie będzie to łatwe zadanie. Niby mogę pójść na łatwiznę i wziąć tego tutaj, którego dałem podobnego na ikonkę. Ale tu mamy dużo więcej takich naprawdę mocnych, fajnych, świątecznych emotek. No i chyba aż prosi się wziąć świętego Mikołaja, bo on będzie mi idealnie pasował do Dynamike'a. Jeśli chodzi o ikonki, bierzemy na pewno prezent i może jeszcze takiego zgwiazdkowanego Franka tutaj. No kolorek najlepszy pasowałby chyba ten czerwony, taki świąteczny. Tytuł nie pasuje żaden, więc już zostawmy ten, co mam. I jeszcze zmieńmy sobie nick na taki trochę bardziej czerwony, więc tak wygląda mój profil. Możecie go ocenić w skali od 1 do 10, czy według was jest git, czy jest taki fajny, świąteczny. A teraz mam dla was bardzo ciekawy temat związany z Jessie. Tak się składa, że Jessie dostała ostatnio skina Muszkieterka Jessie, co nie? No i okazuje się, że ma ona ukrytą siostrę. Mianowicie w innej gierce Supercella, jaką jest Clash Royale, mamy pewną postać, która właśnie nazywa się Muszkieterka, ale to jest najmocniejsze, słuchajcie. Muszkieterka, czyli ta postać z Clash Royale, gdy gramy nią gierkę, możemy usłyszeć, jak mamy włączone dźwięki, że mówi, iż nauczyła się paru sztuczek od Jessie.
Więc to oznacza tylko jedno, albo są dobrymi przyjaciółkami, albo siostrami, no i po prostu dobrze się znają, nie? Więc taka ciekawostka. A teraz przejdźmy do tematu, który chyba najbardziej was interesuje, związanego z mechboxami, czyli tymi nowymi mecha skrzynkami. Tak się składa, że nowy mecha sezon startuje już jutro, a co za tym idzie, to już ten czas, kiedy mechaboxy będzie dało się zdobywać i odblokowywać. Pierwsze osoby będą miały już szansę otworzyć swojego mechaboxa w grudniu. I już wytłumaczę wam, jak to zrobić i jak to działa, bo najlepsze jest to, że będzie można to zrobić za darmo i na razie w sumie tylko i wyłącznie będzie można to zrobić za darmo, bo nie będzie jeszcze innego sposobu. W grudniu można to zrobić tylko jednym sposobem i kilka osób już tam będzie mogło tą skrzynkę otworzyć. A wszyscy otworzyć będziemy mogli ją w styczniu, więc no będziemy musieli jeszcze trochę poczekać wszyscy, ale jeśli będziecie tymi szczęśliwcami, to możecie to zrobić już od jutra. Już jutro możecie mieć swojego pierwszego mechaboxa i jak to działa. Wszystko zależy od waszego szczęścia. Mamy tutaj codzienne wygrane, co nie? I tutaj od jutra będzie szansa, że pojawi wam się mechbox. Nie będą na to jakieś mega duże szanse, no wiadomo, trzeba będzie mieć szczęście, ale na pewno myślę, że część z was, którzy oglądają mój odcinek, będą to szczęście mieli i otrzymacie może już nawet jutro mechaboxa tutaj, więc trzymam za was wszystkich kciuki, bo mecha skrzynki naprawdę są kozackie. Normalnie możemy tam trafiać mecha skinki, w tym też te nowe mecha skiny, jak na przykład Piperki czy do Jessie, więc to jest naprawdę kozackie. No oczywiście tych skinów Mecha Mandy nie będzie tam można trafić, bo one będą dostępne tylko i wyłącznie w karnecie, aczkolwiek no i tak pozostałe i tam jest naprawdę dużo skinów do trafienia, więc myślę, że to będzie coś mocnego. Poza tym w tych skrzynkach będą dropić też m.in. fajne ikonki, emotki i tym podobne, a szczęśliwcy będą mogli zgarnąć nawet 100 gemów w środku tej skrzyneczki, więc ona będzie naprawdę mocna i już od jutra możecie na nią polować, to jest wasza szansa, widzowie, no można to naprawdę już jutro otworzyć. Przy okazji pamiętajcie, że jak planujecie kupić nowy karnecik, to polecam wpisać kodzik torii, bo każda osoba, która coś kupuje z moim kodem, jest pozdrawiana na odcineczkach. Dobra, to teraz zatrzymajmy się w temacie nowego skinka, a bardziej nowego esportowego skina. Ostatnio Crazy Raccoon zwyciężyło finały światowe, myślę, że o tym wiecie, oni są mistrzami aktualnego roku 2025. No i tak się składa, że dostaną swojego specjalnego skina. Już mówiłem wam, że ten skin nie będzie tak idealnie ich przypominał, bo Crazy Raccoon nie ma współpracy z Brawl Stars. Ale i tak dostaniemy takiego skinka, moi drodzy. Będzie on w barwach Crazy Raccoon, czyli gdzieś tak czerwono-czarny pewnie. I teraz pytanie, do kogo on będzie. Na internecie pojawiła się propozycja Champion Kit. Tak by on się nazywał i tak by wyglądał. Oczywiście nie mógłby mieć na plecach loga Crazy Raccoon, tylko pewnie jakiś pucharek esportowy, ale generalnie coś takiego do kita myślę, że idealnie by pasowało. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja w ogóle jestem ciekawy, do jakiej postaci ten skinek wejdzie. Tu mamy kolejną propozycję. On już jest zrobiony tak troszkę w lepszym stylu. Finalist Kit i moim zdaniem naprawdę to oddaje. Ma fajną bluzę, taką bomberkę tutaj, jak widzicie, z pucharkiem. Naprawdę mi się podoba. Jest też propozycja skinka Oliego tutaj, Champion Raccoon Oli. Zobaczcie. Nie wiem, czy wam bardziej podoba się ten kit, czy Oli. I na razie jeszcze jakoś dużo więcej takich propozycji nie powstało, ale jak coś ciekawego wyjdzie, też na pewno będę wam pokazywał. Propos e-sportów wbijamy sobie teraz na Twittera do Chosen Networka. On udostępnił bardzo fajny post Brawlytics, gdzie możemy zobaczyć topkę najczęściej używanych e-sportowych ikonek w grze, które ikonki są używane najczęściej. I jak się okazuje, pierwsze miejsce Zajmuje ikonka Team Heretics. Mają chyba najwięcej kibiców, bo najczęściej jest ona ustawiana w profilach. Na drugim miejscu Zeta Division, no to już nie jest polska Zeta, wiadomo, ale kiedyś była. <laughs> No i oprócz tego Navi na trzecim miejscu, to jest taka dosyć duża niespodzianka moim zdaniem. Czwarte miejsce to SK Gaming, a na piątym mamy FUT, więc no tutaj Polacy bardzo ładnie to porobili. Pewnie wielu z Was ma ustawioną ikonkę FUT, bardzo dobrze, widzowie. No i ona jest na piątym miejscu, tak wygląda cała topka. Na ostatnim mamy tą oto ikoneczkę, no bo ta drużyna już nawet nie istnieje, nie? Ale no myślę, że ciekawy ranking. A twórcy Brawl Stars zrobili dzisiaj szybką przerwę konserwacyjną, gdzie naprawili kilka błędów. Jak sami napisali, poprawili też głównie hiperkę Oliego, a bardziej zadawany damage w niej, bo był taki bug z nią związany, więc takie drobne zmianki, ale chciałem wam o tym wspomnieć, że dzisiaj taka przerwa z rana była. Dzisiaj też można powiedzieć, że jest to ostatni dzionek, jeśli chodzi o Stranger Things, no bo jutro kończy się sezon, więc jak macie jeszcze jakieś specjalne gofry do wydania, to szybciutko sobie coś otwierajcie i zdobywajcie skinki, bo to już jest taka ostatnia szansa. A w tym odcineczku to już na tyle, będziemy się widzieć w kolejnych i dzisiaj na live i też na kanale Torii 3 będzie odcinek, więc do zobaczonka, piona.